Kobiety zawsze będą broniły prawdy, by nigdy nie została ujawniona. Witam. Ogólnie musisz zrozumieć taką rzecz, że prawie każda, jak i nie każda kobieta, no zawsze będzie broniła prawdy o kobietach. I w momencie, gdy będziesz coś wiedział, powiesz coś kobiecie wprost, to ona zaprzeczy, wiesz? Ewentualnie zaśmieje się szyderczym uśmieszkiem i powie: nie, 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 no, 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 nie, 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 no co ty, no nie, ja nie jestem taka jak inne, ty myślisz, że jestem taka jak inne i po prostu one to mają gdzieś tam zakodowane. To jest taki, jakby to powiedział jakiś informatyk, firewall, no nie? Zabezpieczenie, rozumiesz? Każda kobieta zawsze będzie broniła prawdy. Każda kobieta po prostu zaprzeczy tylko po to, żeby facet nie poznał prawdy. Dlatego tak ciężko dzisiaj jest wielu osobom zrozumieć prawdę o kobietach, o uwodzeniu, bo ona jest po prostu mydlona, zatajana i tak dalej. I jeśli przykładowo spotykasz się z dziewczyną, no nie? I ona przykładowo jest materialistką, no nie? I ty to widzisz, no nie? I powiesz jej coś wprost, to ona zaprzeczy. I nawet jeśli będziesz próbował jej coś wytłumaczyć, ona zawsze zaprzeczy. A jeśli dalej będziesz jej nawijał, to powie, dobra, jestem, no nie? Ale i tak po prostu powie to z takim olewającym gdzieś tam stosunkiem, no nie? I dlatego większość osób daje się na wiele rzeczy nabrać. Naprawdę, wiele osób daje się nabrać, dlatego no, chodzi sfrustrowani, chodzi wkurzeni i tak dalej, no bo przykładowo dziewczyna na pierwszy rzut oka była nim zainteresowana, no nie, że ale powiedziała to, ale powiedziała coś tam, no nie, ale ona chciała mi dać numer, ale no to na pewno jak sama mi dała numer, to na pewno chciała się ze mną spotkać, więc jak teraz nie odbiera, to pewnie nie może i sobie dopowiadają. Tymczasem dziewczyny gdzieś tam bronią tej prawdy, zatajają, kręcą i tak dalej, tylko po to, żeby facet nigdy nie odkrył tej prawdy, no bo jeśli facet odkrywa tą prawdę, to ma przewagę nad kobietą zawsze.
I chodzi o to, żeby faceci nie poznali prawdy o kobietach, bo dzięki temu kobiety mogą robić co chcą, no nie? I im więcej kobiet sprawi, że mniej facetów będzie znało prawdę, tym więcej gdzieś tam manipulacji, kłamstw. I zobaczcie gdzieś tam w dzisiejszym świecie, im więcej gdzieś tam jest, nazwijmy to, mydlenia oczu facetom, tym kobiety rosną w siłę, no nie? Na portalach, no nie? Ona sobie nie musi odpisać, no nie? Tobie nie odpisze, innemu odpisze, 20 nie odpisze, tamtemu odpisze i tak dalej, i tak dalej. Ktoś jej się nie spodoba, zablokuje go, no nie? Ona powie, że nie leci na hajs, a gdzieś tam umawia się z jakimś gościem, który ma hajs, no nie? I tak dalej, i tak dalej, no nie? I w momencie, gdy przykładowo wielu facetów właśnie wierzy w coś takiego, że wydaje mi się, że podejścia na ulicy są nieskuteczne i tak dalej, no to dziewczyny mają przewagę, no bo ona sobie otwiera aplikację, no nie? I może sobie wybierać, więc ona dominuje. W momencie, gdy pojawiają się jakieś emocje, no to ona może tą aplikację wyłączyć, no nie? Na żywo tak nie ma. Na żywo zawsze naprawdę możesz dużo więcej gdzieś tam zdziałać i tak samo gdzieś tam w relacji, na spotkaniu. Jeśli wiesz, że dziewczyna, no, kłamie albo potrafisz przewidzieć kobietę, no to masz nad nią przewagę i tak naprawdę, no, wasza relacja no, jest na dobrych torach, no nie? I jest to dobre też dla ciebie. No bo zobacz, no przykładowo dziewczyna ci mówi, a nie, to tylko kolega z pracy, no nie? My się tylko kolegujemy, my wychodzimy tylko na takie koleżeńskie piwo, no nie? No i jeśli gościu przykładowo, dobra, okej, gościu, nie ma się co martwić, spoko, no nie? No to później dochodzi do sytuacji, w których ona gdzieś tam się prześpi z tym kumplem, raz, drugi, no nie? No i później pójdzie do niego, a ciebie oleje, no nie? A gdyby gościu gdzieś tam widział, no nie, że ona kombinuje, no to by szybciej spakował walizki i by sobie poszedł do innej, no nie? Także, no mówię, jeśli nie dasz się gdzieś tam zaślepić, no nie, nie pozwolisz sobie, żeby kobieta zablokowała przepływ tych informacji, no to lepiej dla ciebie, rozumiesz? Lepiej dla ciebie. Naprawdę. I jeśli nauczysz się tego, no to będziesz miał łatwo. Będziesz miał łatwo z dziewczynami, nie będziesz słuchał ich głupiego gadania, bo naprawdę dziewczyny mogą ci powiedzieć wszystko, wiesz? Dziewczyna ci może powiedzieć wszystko. Dziewczyna ci może wyznać miłość, może ci codziennie wyznawać miłość, a i tak przykładowo będzie gdzieś tam na boku ciebie robiła z innym i tak dalej, no nie? Może tak być.
Wielu gdzieś tam na to się nabiera, bo ja to zawsze powtarzam. Nie słuchaj kobiety, nie słuchaj kobiety, tylko patrz, patrz na jej zachowanie. Jeśli przykładowo ciebie nie ma, a do niej przychodzą jacyś znajomi, to nazwijmy, no to już jest coś nie tak, no nie? Jeśli przykładowo ciebie nie ma, a do niej przychodzi jakiś kolega, no nie? No to jest coś nie tak, no nie? Naprawdę. I im szybciej to dostrzeżesz, no tym mniej błędów będziesz popełniał, no nie? Naprawdę. Bo przykładowo dziewczyna ci coś powie, że ona już tak nie będzie robiła, że ona już tak nie robi. My tylko piliśmy piwo, wino i tak dalej, no nie? I naprawdę do niczego nie doszło. No dobra, do niczego nie doszło, bo może byłaś zbyt trzeźwa i tak dalej, no ale no takie sytuacje pokazują, że no ta dziewczyna nie nadaje się do relacji z tobą, no nie? Niech sobie szuka innego jakiegoś frajera i tak dalej, którym będzie gdzieś tam się bawiła i tak dalej, no nie? Naprawdę. To, że ty jesteś spoko, dobry, to nie znaczy, że wszyscy dookoła są spoko i dobrzy. To musisz też brać pod uwagę, no nie? To, że dziewczyna super ładnie wygląda, nie znaczy, że jest spoko, dobra i tak dalej, no nie? Naprawdę. Także zawsze patrz na jej zachowanie i nie próbuj sobie gdzieś tam coś wmówić. Nie próbuj sobie coś tam wmawiać. Naprawdę. Bo mówię, ja, jak kobieta mi coś mówi, no to powiem ci tak, no jednym uchem wpada, drugim wypada. Ja już po prostu nauczyłem się odsiewać gdzieś tam ziarno od prawdy, no nie? Kobiety zawsze łapią się na detalach, wiesz? Na detalach. Na detalach gdzieś tam. I słuchanie jej, że no ona miała ciężkie dzieciństwo, no nie, czy i tak dalej, czy coś tam. Nie daj się na to nabrać, wiesz, nie daj się na to nabrać. Że była pijana, nie daj się na to nabrać, to trzeba było nie pić. A bo ciebie nie było, bo ją zaniedbałaś. To trzeba było przyjechać, no nie, jak tak potrzebowałaś. No nie, naprawdę. Musisz krótko. Widzisz, prosty przykład, podchodzisz do dziewczyny.
I zobacz, co dziewczyny ci potrafią, jaką ci wiązankę potrafią szczelić. Tu już nie chodzi o to, że jakaś obraźliwa, ale po prostu ci potrafią z automatu gdzieś tam, nie, ja mam chłopaka, pomimo tego, że nie ma chłopaka, widzisz? I ty sobie myślisz, a, ma chłopaka, no nie, no jest taka super fajna dziewczyna, no to na pewno ma chłopaka, no nie, w ogóle dlaczego ja do niej zagadałem, przecież to, no i tak po prostu, a tak naprawdę ona nie ma chłopaka, no nie. Ściemniła. Dziewczyna ci powie, nie, ja to nigdy w życiu bym z kimś się nie przespała gdzieś tam na pierwszym spotkaniu czy coś takiego, no ale kilka razy jej się zdarzyło, ale ci mówi to, co chcesz gdzieś tam usłyszeć, no nie, bo nie chce wyjść na łatwą, żebyś gdzieś tam o niej źle pomyślał, no i żebyś ją zostawił, no nie. Więc ona woli w tą stronę. Jest jakaś możliwość, przykładowo, żeby dziewczyna wkręciła się w jakiś show biznes i tak dalej, no to czasem jest tak, że dziewczyna wie, gdzie się zakręcić, wie, gdzie przykładowo ten gościu je lunch, śniadanie czy obiad, no nie, i ona tam po prostu też je o tej samej godzinie, siada gdzieś tam tak, żeby on ją zobaczył, no nie, i on myśli, że on taką laskę uwiódł, no nie, no nie, ona już gdzieś tam go wypatrzyła i to tak dobrze wszystko perfekcyjnie zaplanowała i sobie gdzieś tam posadkę czy relację ogarnęła, no nie, dlatego widzicie, dziewczyny potrafią gdzieś tam uciekać do Warszawy, do jakichś wielkich miast, no nie, no bo tam zawsze może se spotkać jakiegoś łosia, no nie, i gdzieś tam ogarnąć sobie go, no nie, naprawdę. Dlatego mówię, jeśli chcesz gdzieś tam kontrolować relacje, bo facet został do tego stworzony, żeby prowadzić, no nie? Kontrolujesz statek, wiesz, gdzie jest hamulec, gdzie jest gaz, no nie? I tak dalej, kierownica, <laughs> światła i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, no nie? W momencie, gdy ty nie masz pojęcia o prowadzeniu, o kontrolowaniu samochodu i tak dalej, no to nie dziw się, że uderzyłeś w drzewo albo nawet nie potrafisz ruszyć, no nie? Bo ty po prostu, no, nie potrafisz, bo się nasłuchałeś jakiś głupot, no nie? Że to dziewczyna ci mówi, że to auto samo jeździ, no nie? No i siedzisz, wsiadłeś i czekasz, aż samo pojedzie, no nie? A ona nie będzie czekała. Ona się zabierze i pójdzie, no nie? Pójdzie do kogoś, kto to auto umie prowadzić, no nie?
Naprawdę. Dlatego mówię, kobiety nie mają gdzieś tam wyrzutów przed bronieniem swojej wiedzy, no nie? To jest ich twierdza. Dlatego nie chcą, żeby ktoś jej znał, poznał, bo w momencie, gdy ktoś ją pozna, no to one, no, nie będą mogły ściemniać, rozumiesz? Kłamstwo nie będzie działało. Będziesz się śmiał, no nie? Ile razy ja podchodziłem i wybuchałem śmiechem, bo powiem wam, ciągle słyszę te same teksty. No to jest dla mnie non-stop te same teksty, no nie? To już po prostu jeszcze siedzę czasem z kimś, no nie? Z jakimiś kumplami, mówię, wiecie co? Patrzcie, podejdę do niej, słuchajcie tego. I ona powie, że mam chłopaka, no nie? To ja podchodzę, no nie, oni gdzieś tam telefon włączyłem, no nie, <laughs> że zadzwoniłem i oni słyszeli, po prostu oni wybuchali śmiechem, no nie. Naprawdę, po prostu. A później to jest to samo, no nie? W kółko to samo. Znaczy już ciebie już to nie rusza, no nie? I później wszystkie zachowania, wszystkie, od poznania do relacji, do seksu, do czego tam sobie chcesz, wszystko to już jest po prostu, jakbyś po prostu szedł sobie na automat i grał w jakąś grę. Po prostu już masz, wszystko jest zaplanowane, nie? Po prostu później sobie stwierdzasz, że no <laughs> dziewczyny to takie maszyny, no nie? Statystki, <laughs> statystki tego świata, no nie? I w momencie, gdy ty oddajesz prowadzenie jakiejś maszynie, jakiejś statystce, to dlatego jesteś nikim dla tych dziewczyn. Rozumiesz? Dlatego one chcą być prowadzone, one chcą być przeprowadzone przez te testy, iluzje i tak dalej. One chcą, żebyś się z tego śmiał, no nie? Ale pamiętaj, że one nigdy nie wyjawią ci prawdy. Zawsze będą zaprzeczały. Zawsze będą zwodziły, mąciły, żebyś po prostu coś będzie gdzieś tam byś się wahał i już powie, no nie? Żebyś tylko nie poznał prawdy. Bo prawda to klucz do serca dziewczyny. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.